Witam Państwa serdecznie. Witam szczególnie, bo pora jest dosyć nietypowa. Tak jak pan Michał powiedział, że to jest dzisiaj dzień świąteczny. Zawsze mi mówił, żeby nie organizować konferencji prasowej w dni świąteczne i okazuje się, że chyba się na tym nie zna. Żartuję oczywiście, świadczy to o tym, że chwila jest wyjątkowa i, i ważna dla, dla, przede wszystkim dla życia klubu, ale okazuje się, że także dla, dla Was wszystkich, którzy jesteście wokół koszykówki zawsze z nami w tych chwilach ciężkich i w tych chwilach trochę łatwiejszych. No dzisiaj jest chwila przełomowa. Gdzieś, gdzieś tam na e, forach znalazłem taką wypowiedź, która mi najbardziej pasuje do dzisiejszego dnia, że to jak e, w greckiej tragedii, tak? Czyli były wszystkie etapy, teraz doszedł moment kulminacyjny, po którym ma nastąpić przełamanie. E, Witam przede wszystkim tutaj razem z nami e, trenera, który, który ma dostać w tym momencie od nas to zadanie przełamania i, i, i pokazania innego obrazu naszej drużyny. Na pewno będą pytania potem, więc nie będę ich wyprzedzał. Dzisiejszą gwiazdą jest e, trener Saso Filipovski i jemu oddam głos.
To w takim razie poprosimy od razu, panie trenerze, coach, your first words as the head coach Stelmet Zielona Góra team.
O, no i proszę.
Pan trener będzie mówił dzisiaj po angielsku. Kilka lat temu, pamiętamy, pan trener pracował głównie w Zgorzelcu.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Dobry wieczór wszystkim. E, e, po, będę potrzebował trochę czasu, żeby się trochę przyzwyczaił i jeszcze lepsze mówił po polsku. Dlatego e, e, dzisiaj będę mówił po angielsku, e, ale każdy dzień będzie lepiej, lepiej i też e, e, z moim językiem. E, good evening, everybody. I am very happy that I am uh, coach here in uh, Zielona Góra. Uh, thank you for the opportunity. Uh, I had great uh, life in Poland. I have here many uh, friends. Uh, basketball here is uh, very popular uh, and uh, tough. So uh, there are many teams uh, who uh, practice a lot. So uh, I'm happy that that I'm coach here, and uh, I will give all my best uh, to help uh, this team with all my experiences that we will play uh, nice basketball. I also hope that we'll have great relations, uh, great relationship with with uh, with you. Uh, and uh, thank you, thank you very much.
Może ja tylko na chwilę dla tych, którzy potrzebują trochę tej e, tłumaczenia. Przede wszystkim bardzo... Dobra. Przede wszystkim bardzo e, dziękuję za daną mi szansę pracy w tym klubie. Um, na pewno jest tak, że w tych latach w Polsce miałem, miałem kilka fantastycznych lat. Na pewno chciałbym też w, w, w może następnym razem trochę krócej zrobić jeden ten, żebym nie musiał wszystko pamiętać, żeby było łatwiej mi, mi później ten, ale popraw mnie, jeśli gdzieś jestem, gdzieś zabłądziłem. E, e, chciał, chciałbym też zaznaczyć to, że, mm, że w, e, oczywiście ch-, chciałbym, żebyśmy grali e, dobry basket, e, żeby, żeby, ta, żeby ta gra była na, na e, widowiskowym poziomie, żeby się podobała. E, e, też bardzo mi zależy na tym, żebyśmy mieli dobre relacje, między innymi też z wami. Um, oczywiście też z publicznością, która e, przychodzi na mecze. Um, no i, i w sumie jeszcze raz bardzo dziękuję za daną mi szansę pracy w tym klubie i postaram się zrobić e, e, wszystko, żeby wszyscy uczestnicy byli z tego, z tej pracy zadowoleni. Coś przeoczyłem, coś dodałem, coś...
Wszystko super.
Nie, bo rozmawialiśmy chwilę rano, natomiast jak właśnie tak, nie wiem, z technicznego nawet punktu widzenia wyglądał temat yy, zmiany pańskiej decyzji właściwie w kwestii yy, yy, Andrzeja Adamka, o którym pan mówił, którego pan bronił wobec wszystkich yy, kibiców. Czy to po tym meczu z Wilkami Morskimi pan sobie usiadł, podrapał się po głowie, czy przyszedł jakiś autorytet i jednak coś panu powiedział, że warto być może tutaj jednak jakąś zmianę y, przeprowadzić, czy na tej Radzie Nadzorczej burzliwie było i tam się pan dał przekonać? Ta nagła zmiana, chciałbym poprosić o jakoś tak szerzej, żeby pan powiedział.
Znaczy generalnie zawsze zmiany są podyktowane pewnym wpływem zewnętrznym z reguły. Czasami mamy własne jakieś pomysły na zmiany, ale oczywiście tutaj to obserwując to, co się dzieje i generalnie trochę tak jak, jak mówi przysłowie, że jedna kropla przelewa czarę, tu akurat może czarę goryczy. No więc fakt jest faktem, że tak ja mam charakter, że do końca będę bronił moich ludzi, no i dopóki trener jest trenerem, to będę go bronił. W momencie, kiedy jest zmiana decyzji, oczywiście to, to tylko w takim wypadku mogę zmienić podejście, ale tutaj chciałbym bronić dalej trenera Adamka, że po prostu do, do końca walczył jak mógł.
Była też szczera rozmowa na ten temat, że nie widzi jakby swojej własnej siły, nie czuje się na tyle silny, żeby nad tą drużyną zapanować i żeby ona jego słuchała tak, jakby on sobie tego życzył. Więc w związku z tym ta może nie nagła zmiana, ale i gdzieś tam postępująca, postępująca erozja spowodowała to, że w pewnym momencie jednak to już było za dużo. Decyzja była podjęta kolegialnie na Radzie Nadzorczej. Jest nas chyba bodajże na tej Radzie była też bardzo dobra frekwencja jak dzisiaj, czyli widać było, że zakłopotanie jest ze wszystkich stron. W związku z tym nawet z jednym z członków się połączyliśmy, z, który jest w Nowej Zelandii i też uczestniczył trochę przez telefon w czasie rady, ale wszyscy jednogłośnie podjęliśmy decyzję, że trzeba coś zmienić i propozycja, którą przygotowaliśmy wcześniej przed Radą i która Rada miała szansę zapoznać się z kandydaturą nowego coacha, została przyjęta jednogłośnie i to jest chyba ważna kwestia, bo poparcie jest pełne. Yy, czy teraz mogę powiedzieć, czy to jest taka nagła zmiana? Ja myślę, że na pewno, na pewno był to pewien proces, yy, yy, ale, ale jednak, yy, jednak sądzę, że, że ten ostatni mecz miał duży, duży wpływ na to.
Czyli w zasadzie można powiedzieć, że on w jakimś sensie sam zrezygnował. Czy gdyby on nie przyszedł i nie, nie zgłosił tego, że ja już sobie z tym nie radzę, to de facto dalej by prowadził tę drużynę?
Myślę, myślę, że do, dokładnie wyczuł timing. Jednak trener Adamek jest inteligentną osobą i może w oczach, może w innych miejscach widzi, że jednak że jest ten moment, kiedy trzeba, trzeba sobie spojrzeć w, w to, co się dzisiaj wokół mnie dzieje i żeby wygrać coś dużego, to warto poświęcić dzisiaj to, co jest dzisiaj, żeby, żeby jednak w tym całym środowisku i, i też w koszykarskim jednak sądzę, że ilość krytyki, która na niego spłynęła, może dała mu też pewien już przepełnienie i ta kropla tak naprawdę u niego, u niego się także przelała.
Rozmowa z obecnym trenerem to w takim razie jeden dzień, czy jednak wcześniej panowie wysyłaliście?
Tu muszę wszystkich rozczarować, nie, nie, nie jesteśmy na tyle sprytni, żeby planować takie ruchy kilka tygodni wcześniej. E, Tutaj z mojej strony była chęć, żeby nawiązać tą współpracę po meczu z, ze Szczecinem.
Dziękujemy, czekamy na kolejne pytania.
Jeszcze pytanie do trenera, już mogę po polsku, okej. Jacek Białogłowy, Radio Zielona Góra. Właściwie co trener wie o tej drużynie w tej chwili? Czy widział pan trener mecze Stelmetu Zielona Góra? I jeżeli to tak szybko zaszło, jak pan Janusz mówi, to czemu się zdecydował? Nie wiem, czy to dobre pytanie. Czy, czy, czy...
Uh, usually changes in life are happening sudden and unexpectedly. So uh, I respect Adamek, so that's why he's still my assistant. We were together when I was here in the past. Uh, he was also assistant coach uh, in Wrocław. Uh, I will,
Wrocław? A, ja, okej. Um, y, zmiany są czasami e, jakby w, szczególnie w pracy trenera bardzo szybkie, tak? I one są spontaniczne i, i, i tak jest po prostu zawód. E, druga sprawa, e, też jakby w stosunku do sama, samego e, Adamka, e, mam wielki respekt, który też potwierdza fakt, że nadal jest e, asystentem w tym nowym rozdaniu.
um,
And what do you know about our team? Did you watch maybe some? Some?
I watched I watched uh, basically one game uh, because everything this happened very fast. Uh, I watched the game against the Turkish team, uh, and uh, some of the players I know from the past. So Koszarek was uh, with my team. Uh, of course, now I'm older and he's also older. Uh, on other side, Zamojski also, as a young player, he played uh, uh, in the seaside clubs, uh, and uh, Hrycaniuk also played also already against me. Uh, also, when I was uh, coach in Olympia, we played against each other uh, EuroLeague, EuroLeague games. Uh, other players, uh, basically, I will learn day by day, practice by practice, uh, what they can, what, what they are capable of, uh, and of course also my team uh, of assistants is helping me to, to get these informations uh, as quick as possible.
O, oglądałem jeden mecz, czyli mecz z Karszyjaką. Co do zawodników, oczywiście najwięcej znam Koszarka, który był też w jego teamie, jego pracę w Turowie. Oczywiście Koszarek jest starszy, on też jest starszy. Zna grę Zamojskiego, Hrycaniuka, którzy grali w, w zespołach z Trójmiasta. Generalnie można było powiedzieć, że śledził tam polską koszykówkę też, bo z nią był związany przez jakiś dłuższy okres czasu. Też mieli okazję później grać w różnych pucharach przeciwko sobie, zarówno w Olimpii, jak i innych zespołach. Natomiast co do z-, zawodników zagranicznych, to będzie jednak W tym procesie dzień po dniu poznało więcej rzeczy i tutaj jest wielką pomoc też będą robić trenerzy asystenci, z którymi dzisiaj już można było powiedzieć, że było spotkanie z każdym z nich przed tą preskonferencją i oczywiście za chwilę będzie trening, czyli jednak do tego treningu trzeba się przygotować.
Mamy jeszcze jakieś pytania?
If you watch this one game against Izmir, can you say anything about this team, about, I don't know, his tactic, his players, his players?
Po angielsku. Wow!
It's difficult to make a judgment uh, according to according to one game, uh, but uh, I believe I believe that this team has uh, potential, uh, and uh, that of course every coach has his own philosophy, and uh, I will try to bring mine and give my experience to, to these players.
Some problems, maybe, I don't know.
So uh, uh, basically I can say that I hardly wait to, to for practices to, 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 to start and to start working uh, with, with the players, and I believe there is a potential. Uh, of course, patience will be needed uh, um, to, to get to know everybody and to put my system on the floor. We have two games per week, uh, which is not uh, a lot of practices, a lot of travel. But anyway, that's the situation, and uh, that I will give my best that that these players will will uh, understand and learn this new system and uh, play on on high level.
E, oczywiście jeszcze raz po jednym meczu trudno e, te wszystkie szczegóły ocenić, natomiast e, rzecz, na którą trener będzie się koncentrował, jest, że będzie wpajał swój system e, na bazie codziennie, tak żeby się poznawali, żeby to jednak było wdrożone e, z taką cierpliwością. Gramy dwa mecze w tygodniu, dużo jest przed nami, dużo można będzie też e, się zapoznać w krótkim czasie ze względu na ten rytm e, gry. E, każdy trener ma trochę inną koncepcję, każdy trener ma trochę inny system, dlatego nawet może ja sam od siebie dodam teraz, nie, nie ma co dywagować, kto co robił i tak dalej. On w tej chwili jest po to, żeby przyjechał, żeby nie, nie może się doczekać, żeby rozpoczął właśnie treningi, żeby rozpoczął ten proces, którego jednak, e, jednak będzie potrzebny po to, żeby, żeby system został wdrożony e, jakby jak najwcześniej.